Dzień dobry, to jest już drugi odcinek, znaczy trzeci odcinek Pucharu Świata Widzów. Belka jest dwudziesta, to niekorzystna dla mnie. Ja chcę tu skakać z wysokiej belki, znaczy z niskiej belki, by był dobry wiatr. No ja chcę mieć taką belkę osiemnastą może. Gdybym wiedział, jak robić cięcie, to bym zrobił. To jest piętnasta belka, jest dobrze. Będziemy przestawić kamerę F jeden. Zobaczymy, jak tam idzie. Lepiej spodziewałem się, sezonowy zbiorę F siedem. Formułowy świat to jest jakiś bardzo nie układa się niestety jego myśli, ale sezon ma osiem konkursów, więc trochę krótko. Zobaczmy, szybka gra. Yy, w Helsinkach oddał najdłuższy skok, mimo że yy, mimo że był tam na ostatnim miejscu z widzów, tylko boty były za nim, ale boty roboty. Teraz daleki bardzo skok. No i Adam Mała Mysz. Średnio mu poszło na skoczni na multi w Helsinkach. A teraz jak sobie poradzi? Też chyba błąd po wyjściu z progu i to będzie krótki skok. sto dwadzieścia pięć metrów około, zaledwie, sto dwadzieścia cztery tylko. Mistrza MotoGP, on może się cieszyć, bo ma, no bo miał miejsce na podium. I zobaczmy mistrza MotoGP, ależ on wysoko leci nad zeskokiem! Może to jednak i zdawało się, że ten skok będzie dłuższy, ale stylowo nienagadnie moim zdaniem. Niczym Kamil Stoch yy, w swoich najlepszych próbach. Zobaczmy tutaj bardzo ładnie to łamał ładnie. No i zasłużone prowadzenie. A ex aequo jednak, ex aequo. No i Yusuf Kamil. Zobaczmy, pierwszy konkurs w Kuopio stał na podium, ale w drugim już troszkę gorzej. Ale dalej utrzymuje się wysoko w rankingu. Teraz duży błąd popełniony i, i sto siedemnaście i pół metra tylko. No i zobaczmy, została ta najlepsza trójka Krzysiek P. Bardzo dobrze skakał w Kuopio, drugie miejsce. W Helsinkach już drugi po pierwszej serii, ale spadł na dalsze miejsce. Teraz będzie skok dobry! Ustał ten skok, czwarte miejsce, zobaczmy. Tak prezentuje się tabela i została ta, została ta dwójka najlepszych, Patryk. Bezkonkurencyjny w Helsinkach. On po, on po prostu od pierwszego skoku wziął sprawy w swoje ręce. I teraz zobaczmy, też będzie daleko, też będzie bardzo ładny skok. Tam na początku go majtało jednak trochę. Ale ostatecznie bardzo dobry skok.
I zobaczmy, jest na trzeciej pozycji, został lider. Jorge Lorenzo. Gdyby nie ten pierwszy skok w gorszych Helsinkach, to najprawdopodobniej by tam wygrał, bo drugi skok był genialny. dwieście dwadzieścia sześć metrów, pamiętamy ten lot. A teraz wysoko leci pięknie, on jest w niewiarygodnej formie. sto trzydzieści trzy i pół metra, on jest chyba niesamowity. Niesamowita dyspozycja i świetna forma. Zobaczmy, najdłuższy skok, sto trzydzieści trzy i pół. I jest bezkonkurencyjnym liderem. Chociaż ta przewaga nad szybką grą i mis-, mista MotoGP nie jest duża, zobaczmy. I będzie... Druga seria się już zaczyna. Yy, dobra, tu już były. No i YouTube Kamil. Ósmy numer startowy, ósmy pierwszej serii. Bardzo słabe wyjście z progu i to nie będzie dobrze, ale jednak pociągnął. Jednak złapał wiaterek pod narty. Wykorzystał go również. No i sto dwadzieścia sześć metrów skoczył wiadomo mała mysz. Wyszedł z progu. Błąd tutaj też, ale my... będzie za sto trzydzieści metrów. sto trzydzieści ró-, sto trzydzieści metrów równe. No i Krzysiek P, reprezentant Watykanu. Trzeci zawodnik tego sezonu. A teraz jak mu wyjdzie? Skok. Chyba mi się coś zdaje, że chyba nie trafił tak czysto na próg, ale szybuje bardzo daleko! I on jest w idealnej pozycji do ataku, można powiedzieć. sto trzydzieści jeden i pół, znakomite dwa skoki. No i formułowy świat. Czy to będzie w końcu dobry konkurs dla reprezentanta Polski? Wysoko leci nad zeskokiem i to będzie skok bardzo daleki! Będzie atakował na podium. sto trzydzieści trzy metry. Najdłuższy skok w serii finałowej. Zobaczmy na ten skok jeszcze raz. Zobaczmy na to jeszcze raz. Dobre trafienie, dobrze trafił na progu i później leciał bardzo ładnie. Widać, że los mu się jednak odpłacił i jest bardzo dobry skok. No i sto trzydzieści cztery metry, aż musi skoczyć Patryk, zwycięzca poprzedniego konkursu. Wicelider tego pucharu, dobre wyjście z progu. Położył się na nartach, będzie niewiarygodnie daleko! On jest też w znakomitej formie, sto trzydzieści sześć i pół. To jest pierwszy chyba rekord skoczni widzem, jaki osiągnął. Nie, jeszcze w Kuopio był rekord, no ale w Kuopio i na tym D S jak skakałem tylko widzami właśnie. Ależ ten skok był niewiarygodnie dobry. To jest atak na podium, no i szybka gra. Ależ oni oni mają trudne zadanie, by, by, wygrać te zawody. Szybka gra.
Ładny skok, będzie wysoko, będzie równie daleko! Przepraszam, że tak się dreję, sto trzydzieści pięć, ależ emocje na skoczni Jested w Libercu. Ależ tu emocje, sto trzydzieści pięć metrów, sto trzydzieści pięć metrów. Bardzo niewiele, jedną dziesiątą szybka gra jest przed Patrykiem. No i zobaczmy, została ta dwójka. Mistrza MotoGP Jorge Lorenzo. Mistrza MotoGP, trzecie miejsce w poprzednim konkursie. O, ale fatalny błąd! Poniżej sto dwadzieścia i pół metra, dopiero szóste miejsce. Przepraszam cię, nie bij mnie, proszę. Przepraszam. Ogólnie za słabe skoki was wszystkich przepraszam. No niestety zdarza się. Nie jestem jednak tak dobry w tego D S J. D S J. Jorge Lorenzo, czy on jest po zwycięstwo? Czy on tu będzie skakał po zwycięstwo? Jest niezła wysokość i zobaczmy, i czy wygra. Jest zwycięzcą Jorge Lorenzo. On jest w znakomitej formie i dyspozycji. Zobaczmy, bardzo ładny skok. Bardzo udany. Chyba nie ma, nie ma równych sobie w tym sezonie. Jest zwycięstwo o pół punktu przed szybką grą. Zobaczmy, przeanalizujmy wyniki. I tutaj dobre skoki. Przepraszam cię, Adam Małamysz, za ten skok. Przepraszam cię, YouTube Kamil, za ten skok. Przepraszam cię, mister MotoGP, za ten skok. Naprawdę, po prostu nie jestem aż tak regularny. Nie, nie jestem aż tak dobry i regularny w tego D S J. Coś czasem gdzieś za mocno machnę i już będzie źle. Po skoku jest. Więc przepraszam za te skoki, zobaczmy lepiej klasyfikację generalną. Tak, tak ona wygląda. Jorge Lorenzo już ucieka, Patryk również znakomicie dzisiaj. Krzysiek P na trzecim miejscu, Szybka Gra na czwartym, YouTube Kamil na piątym, Adam Małamysz na szóstym, mister MotoGP na siódmym i Formułowy Świat na ósmym, a potem już są same boty. Więc dziękuję za oglądanie, cześć.